Nadziwić się nie mogę, że od tego, który was łaską Chrystusa powołał, tak szybko chcecie przejść do innej Ewangelii. Innej jednak Ewangelii nie ma. Są tylko jacyś ludzie, którzy sieją wśród was zamęt i którzy chcieliby przekręcić Ewangelię Chrystusową. Ale gdybyśmy nawet my lub anioł z nieba głosił wam Ewangelię różną od tej, którą wam głosiliśmy, niech będzie przeklęty. Już to przedtem powiedzieliśmy, a teraz jeszcze mówię. Gdyby wam ktoś głosił Ewangelię różną od tej, którą od nas otrzymaliście, niech będzie przeklęty.
Zobaczcie, panowie, że kiedy mamy scenę sądu ostatecznego nad całym światem, nad ludzkością, zobaczcie, że sąd ostateczny nie jest pytaniem o to, czy byłeś chrześcijaninem, czy buddystą. Sąd ostateczny nie jest pytaniem o to, czy chodziłeś do kościoła, czy chodziłeś do zboru, czy do synagogi. Zauważcie, na sądzie ostatecznym sąd nad każdym człowiekiem na tej planecie jest sądem z miłości. Co uczyniliście jednemu z moich najmniejszych, mnieście uczynili. To jest sąd z miłości. Czy jesteś w takiej religii, czy w takiej, czy w takim obrządku, czy w takim, czy nawet wierzący, czy niewierzący, twój sąd będzie przede wszystkim sądem z miłości.
I rzekł do nich.
Idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Kto uwierzy i przyjmie chrzest, będzie zbawiony, a kto nie uwierzy, będzie potępiony.
Zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, jeśli się ktoś nie narodzi z wody i z ducha, nie może wejść do Królestwa Bożego.
Święty Tomasz z Akwinu, Streszczenie teologii, punkt 243. Należy zauważyć, że podstawą przystąpienia do Boga jest wiara. Mówi o tym list do Hebrajczyków. Przystępując do Boga, należy wierzyć. Zatem kto nie ma wiary, nie ma w nim żadnego dobra, które zmieszane ze złem mogłoby potępienie czynić wątpliwym. To też będzie potępiony bez roztrząsania zasług.
Czy nawet wierzący, czy niewierzący, twój sąd będzie przede wszystkim sądem z miłości. Czy nawet wierzący, czy niewierzący, twój sąd będzie przede wszystkim sądem z miłości.
Sobór Trydencki, sesja siódma. Kanony o sakramencie chrztu. Gdyby ktoś mówił, że chrzest jest dowolny, a więc nie jest konieczny do zbawienia, niech będzie wyklęty. Anatema sit.
Sąd ostateczny nie jest pytaniem o to, czy byłeś chrześcijaninem, czy buddystą.
On jest kamieniem odrzuconym przez was budujących, tym, który stał się głowicą węgła. I nie ma w żadnym innym zbawienia, gdyż nie dano ludziom pod niebem żadnego innego imienia, przez które moglibyśmy być zbawieni.
Święty Grzegorz Wielki, papież, doktor Kościoła, Moralia na Księgę Hioba, tom 1. Jest to właściwe heretykom, że do rzeczy złych mieszają dobre. Tak mogą łatwo zwieść umysł słuchacza. Gdyby zawsze mówili rzeczy niegodne, jako zbyt szybko rozpoznani nigdy nie przekonaliby do tego, do czego chcą przekonać. Gdyby z kolei zawsze mieli słuszne poglądy, nie byliby heretykami. Lecz posługując się w swej zwodniczej sztuce, zarówno jednym, jak i drugim, dobro oczerniają złem i ukrywają zło pod osłoną dobra, aby zostało przyjęte. Czynią podobnie jak ten, kto podaje kielich z trucizną i smaruje brzeg pucharu słodkim miodem. Gdy ktoś za pierwszym dotknięciem spróbuje czegoś słodkiego, bez wątpienia wysączy to, co śmiercionośne. Tak więc heretycy mieszają rzeczy słuszne z przewrotnymi, aby ukazując to, co dobre, przyciągnąć do siebie słuchaczy, a nauczając tego, co złe, zgubić ich ukrytą trucizną.
Zobaczcie, panowie, że kiedy mamy scenę sądu ostatecznego nad całym światem, nad ludzkością, zobaczcie, że sąd ostateczny nie jest pytaniem o to, czy byłeś chrześcijaninem, czy buddystą. Sąd ostateczny nie jest pytaniem o to, czy chodziłeś do kościoła, czy chodziłeś do zboru, czy do synagogi. Zauważcie, na sądzie ostatecznym sąd nad każdym człowiekiem na tej planecie jest sądem z miłości. Co uczyniliście jednemu z moich najmniejszych, mnieście uczynili. To jest sąd z miłości. Czy jesteś w takiej religii, czy w takiej, czy w takim obrządku, czy w takim, czy nawet wierzący, czy niewierzący, twój sąd będzie przede wszystkim sądem z miłości.
Jakkolwiek dziwnie to zabrzmi, to trzeba was przestrzec, aby nikt nie budował swojej wiary na księdzu Grzegorzu, ani na jakimkolwiek innemu księdzu czy kaznodziei.
I nie wierzyli w coś tylko dlatego, że ja to powiedziałem. Dlaczego? Bo moja osoba nie może być punktem odniesienia. Taka jest teraz moda, że ludzie się skupiają wokół księdza X, Y czy innych popularnych kaznodziejów i budują swoją wiarę, bazując wyłącznie na tym, co on mówi. Często zupełnie bezkrytycznie przyjmując. I tak można by rzec, na nowo się ziszczają słowa świętego Pawła z listu do Koryntian: ja jestem Pawła, ja Apolosa, ja Kefasa, a tamten Chrystusa. W czym jest rzecz? Ano w tym, że we współczesnym pomieszaniu teologicznym, na ogół nie najwyższych lotów w wykształceniu księży, następuje bardzo często mieszanie poglądów prywatnych z orzeczeniami, nauczaniem uroczystym Kościoła. Oczywiście to jest na niekorzyść prawowiernej doktryny. Księża wypowiadają się na różne tematy z pewnością taką, jakby głosili dogmaty na temat Trójcy Świętej. A wierni często w dobrej wierze owe niesprawdzone teorie przyjmują. Z taką wiarą, na jaką one nie zasługują. Ponieważ z inną wiarą wierzymy w dogmaty prawdy Kościoła, zdefiniowane jako de fide catholica, definita, czyli w inne prawdy Boże, czy twierdzenia bliskie wiary, które te wszystkie trzeba wierzyć pod sankcją grzechu ciężkiego. Natomiast w różne nauczanie, które ma rangę właśnie taką, jaką kaznodzieja jej nada, a co najwyżej tolerata, często nawet i nietolerata, czyli błędne, jeśli to wszystko jest wplecione w jeden tok mówienia, a jeśli kaznodzieja jeszcze jest wymowny i mówi pięknie, no to następuje mętlik w głowie. Jeśli głosi kaznodzieja prawdy zdefiniowane i uroczyste, to oczywiście prawdę głosi. Natomiast jeżeli dodaje rzeczy nowe, no właśnie, to zawsze się bierze, wszystkie błędy biorą się z nowinek. Każda herezja była w swoim czasie jakąś nowinką. I w tym jest problem, ponieważ na czym opiera swoje nauczanie? Albo na swoim doświadczeniu, tylko swoim, albo na doświadczeniu swoich kolegów, albo na współczesnych teologach, albo jeśli patrzeć nieco szerzej, to na posoborowym nauczaniu współczesnych papieży. Ale generalnie tam dla siebie staje się punktem odniesienia. To biada komuś, aby ktoś myślał tak o mnie, albo o kimkolwiek innym, bo tak postępował Marcin Luter, Kalwin i jemu podobni. Luter mówił: ja i tylko ja jestem punktem odniesienia, bo ja tak mówię, bo moje ma być na wierzchu. I co tam święci, co tam tradycja, co tam dogmaty, to mnie nie interesuje, bo ja mam oświecenie z nieba. Tymczasem każda argumentacja tego, co się mówi, powinna być budowana przynajmniej na czterech filarach. Na autorytecie Pisma Świętego, Zgodnie z tym, co mówi samo Pismo, skuteczne jest Słowo Boże, ostrzejsze niż wszelki miecz obosieczny, tradycji, liturgii i logice.